Cześć, w dzisiejszym odcinku to jest H T C Desire osiemset dwadzieścia pięć. H T C Desire osiemset dwadzieścia pięć zgodnie z nazwą powinien być następcą modelu, mm, Desire osiemset dwadzieścia, bardzo popularnego i udanego zresztą. W trakcie trwania testu sprawdzimy, czy tak rzeczywiście jest, natomiast na pewno na pierwszy rzut oka widać, że jest odejściem od poprzedniej stylistyki, która dominowała w linii Desire, to znaczy kształt bryły jest podobny, ale zanikły charakterystyczne połączenia kolorów, są za to plecki w ciapki. H T C podkreśla, że każdy telefon wygląda trochę inaczej, ponieważ układ plamek różni się w poszczególnych egzemplarzach, najpewniej ze względu na technikę ich nakładania. W moim egzemplarzu akcenty stylistyczne są w kolorze złotym, wyróżnia się także klawisz blokowania. Boki są delikatnie zaoblone, więc telefon trzyma się w dłoni dość przyjemnie. Urządzenie jest wykonane z kolei z poliwęglanów, czyli plastików, ale jakość użytych materiałów jest naprawdę bardzo dobra. To są miękkie plastiki, ciężko je zarysować, zniszczyć. Na froncie jest szkło Gorilla, natomiast nie wiadomo której generacji. Niestety bardzo szczodrze gospodarowano miejscem i ramki ekranu są po prostu wielgachne, przez co telefon jest za duży, biorąc pod uwagę rozmiar wyświetlacza. Desire osiemset dwadzieścia miał podobny problem, ale w nim był maskowany przejściami kolorów. Desire osiemset dwadzieścia pięć nie jest telefonem rozbieralnym, w związku z tym nie ma dostępu do baterii, nie da się jej samodzielnie wymienić. Zwracajcie również uwagę na aparat fotograficzny, ponieważ on mocno wystaje z bryły urządzenia. Na minus także to, że klawisz głośności jest bardzo płytki, bardzo cienki, w związku z tym niespecjalnie wygodny. Natomiast urządzenie ma slot na karty pamięci, w związku z tym można ją w tani sposób rozbudować i pracuje na kartach nano SIM. Ekran ma pięć i pół cala i rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, co daje gęstość pikseli na poziomie dwustu sześćdziesięciu siedmiu punktów na cal. Niestety w tej klasie cenowej w dwa tysiące szesnastym roku to nie jest w żaden sposób atut, em, wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że rozczarowanie. Większość konkurentów ma już ekrany Full H D, wystarczy spojrzeć na przykład na Alcatel Idol trzy pięć i pół. Nie ma żadnej poprawy w stosunku do poprzednika, mm, tu jest pewne rozczarowanie, szczegółowość jest tylko ok, nic więcej. Natomiast jeśli chodzi o typ matrycy, to jest to wyświetlacz Super L C D. Parametry są w związku z tym poprawne, jasność jest naprawdę dobra i to zaleta, kąty widzenia są ok, kolory wyglądają bardzo dobrze, można także sterować ich temperaturą barwową. Kontrast mógłby być lepszy, ale generalnie jest po prostu dobrze. Na mały plus również to, że klawisze funkcyjne Androida są pod ekranem i są podświetlane. H T C Desire osiemset dwadzieścia pięć pracuje na czterordzeniowym układzie Snapdragon czterysta taktowanym zegarem jeden i sześć dziesiątych gigaherca z układem graficznym Adreno trzysta pięć i z dwoma gigabajtami pamięci operacyjnej. Jeśli oglądacie mój program od dłuższego czasu, to pewnie pamiętacie, że Snapdragon czterysta był dobrym wyborem dwa i pół roku temu. Tutaj wprawdzie ten procesor jest taktowany szybszym zegarem niż w większości podstawowych urządzeń, natomiast no cóż, niestety to jest duży krok w tył w porównaniu z, ym, Snapdragonem sześćset piętnaście, który był dostępny w poprzedniku. Wydajność jest wyraźnie słabsza i to widać w testach benchmarkowych. Można ją nazwać tylko i wyłącznie podstawową, to jest, y, duża wada tego sprzętu. Jeśli chodzi z kolei o taką pracę w codziennym użytkowaniu, to telefon wypada zupełnie ok, to znaczy większość podstawowych czynności będzie wykonywana w dobrym tempie i płynnie, natomiast w momencie, w którym otworzycie kilka aplikacji albo kiedy będziecie chcieli zagrać w jakieś super dobrze wyglądające gry, to niestety Desire osiemset dwadzieścia pięć może Was rozczarować. Jeśli z kolei chodzi o pamięć wewnętrzną, z szesnastu gigabajtów na pliki użytkownika pozostaje około jedenaście. Smartfon pracuje na Androidzie wersji sześć zero z nakładką systemową Sense, bardzo podobną do tej, którą mogliście spotkać w H T C dziesięć, w związku z tym urządzenia mają niemal identyczne interfejsy. Na ekranie blokady dostępne są cztery skróty do często używanych programów. To są zresztą dokładnie te same aplikacje, które możecie wrzucić sobie do paska, który jest widoczny na dole ekranu na każdym z pulpitów głównych. Telefon można wybudzić podwójnym kliknięciem, można także to zrobić przeciągając palcem po ekranie w różnych kierunkach, aby włączać różne opcje czy różne funkcje. Na pokładzie jest także rozbudowana opcja personalizacji dzięki motywom. Można je pobierać, można je edytować, podmieniając w nich tapety, kolorystykę czy na przykład czcionki. Podobnie jak w dziesiątce, można również tutaj włączyć ekran główny w stylu dowolnym i po jego uruchomieniu pulpity stają się interaktywnym obrazkiem. Poszczególne ikony również stają się takimi malutkimi obrazeczkami, są skrótami do różnych programów. One wyglądają jak elementy tego jednego większego obrazka i nazywane są naklejkami. Można je sobie także przesuwać, zmieniać ich skojarzenia, można także ukryć oznaczenie ich etykiet. Po lewej stronie ekranu głównego jest z kolei BlinkFeed wyświetlający informacje i posty z różnych serwisów społecznościowych i z jakichś witryn w internecie. Pasek powiadomień ma z kolei standardowe dla Androida skróty do ważnych funkcji, a menadżer wielozadaniowości przycisk pozwalający zamykać wszystkie programy jednocześnie na raz. Można także ustawić sobie drugą funkcję klawisza menadżera. Po dłuższym przyciśnięciu będzie działał jak na przykład klawisz menu kontekstowego i to ma sens. Na plus także aplikacja Boost Plus, która pozwala świadomie zarządzać zasobami telefonu. Można w niej sprawdzić, które aplikacje zużywają dużo ramu i na przykład usunąć śmieciowe pliki. W kwestii słuchania muzyki w telefonie jest podobnie jak w H T C dziesięć, to znaczy usunięto świetny, bardzo przeze mnie zawsze chwalony odtwarzacz muzyczny od H T C. Pozostawiono aplikację Muzyka Play, serwis, który niespecjalnie jest moim ulubieńcem. Nie można w nim wyszukiwać muzyki w folderach, nie ma opcji pobierania okładek, on lubi też raz na jakiś czas się przyciąć, nie działa po prostu płynnie. Niestety na pokładzie nie znajdziecie również equalizera, natomiast jest funkcja wsparcia jakości dźwięku Boom Sound z Dolby Audio. I ona rzeczywiście mocno podkreśla te niskie tony. Jeśli chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, muszę zauważyć, że telefon ma raczej taki zbalansowany dźwięk, który będzie się podobał większości użytkowników. Natomiast jeśli jesteście w grupie osób bardziej wymagających, to polecam jednak zainstalować jakąś aplikację, która swój własny korektor dźwiękowy będzie miała. Jeśli z kolei chodzi o nazwę Boom Sound, no to oczywiście ona oznacza, że w telefonie są także stereofoniczne głośniki. To jest duża zaleta tego sprzętu. Jeden jest umieszczony nad ekranem, drugi jest umieszczony na um, dolnej krawędzi. No i rzeczywiście one grają bardzo podobnie do tego, co mogliście spotkać również we flagowym H T C dziesięć, to znaczy jakość dźwięku jest naprawdę dobra, ale głośność mogłaby być lepsza. Natomiast zauważam, że efekt stereo jest tutaj słyszalny znacznie lepiej niż w topowym urządzeniu. Niestety z niewiadomych przyczyn na pokładzie nie ma żadnego odtwarzacza wideo. Główny aparat urządzenia, podobnie jak w poprzedniku, ma trzynaście megapikseli i pojedynczą, dość skuteczną diodę doświetlającą scenerię.
A w kwestii interfejsu, po uruchomieniu programu można włączyć H D R oraz lampę błyskową albo przełączyć się do trybu kamery. Pozostałe tryby fotografowania wyciąga się od lewej krawędzi, ale tak po prawdzie one są bardzo podstawowe niestety. Standardowo można zmienić tylko aspekt i rozmiar zdjęcia plus samowyzwalacz. Można przełączyć się na panoramę oraz zdjęcia typu selfie i to jest niestety wszystko. Nie ma trybu automatycznego Zoe, ale można ujęcia kręcić sobie samemu. Na pokładzie jest edytor do tej funkcji. Jeśli z kolei chodzi o jakość, postawiono na miękkie wykończenie zdjęć, więc w pełnym powiększeniu detale nieco się rozmywają, ale szczegółowość zdjęć generalnie jest dobra. Kolory są bardzo przyjemne dla oka, choć może nieco zbyt jaskrawe. H D R jest skuteczny, rozpiętość tonalna dzięki niemu wypada bardzo dobrze. Uważam w związku z tym, że Desire osiemset dwadzieścia pięć ma dobry aparat i tyle. Na froncie z kolei jest matryca pięciomegapikselowa. Przypomnę, że poprzednik miał tutaj osiem megapikseli. Obsługuje także H D R i to jest na duży plus. Ilość rejestrowanych detali jest dobra, kolory wyglądają ok. Dla większości osób on będzie po prostu w porządku. Jeśli z kolei chodzi o nagrywanie wideo, Desire osiemset dwadzieścia pięć radzi sobie z rozdzielczością Full H D. Jakość niestety jest przeciętna. Płynność jest dobra, ale szczegółów jest mało, filmy nie wydają się w związku z tym szczególnie ostre. Smartfon oczywiście obsługuje sieć L T E, w związku z tym przeglądanie internetu jest dość wygodne. Jeśli chodzi z kolei o baterię, telefon jakoś pozytywnie mnie nie zaskoczył. Półtora dnia to był najczęstszy wynik, jaki udawało mi się w nim osiągnąć. Myślę, że jeżeli ktoś będzie używał telefonu znacznie mniej, dociągnie do dwóch dni, ale jeśli wybieracie się z telefonem na weekend, gdzieś na jakiś wyjazd, polecam jednak ładowarkę mieć ze sobą. Podsumowując, oceniając H T C Desire osiemset dwadzieścia pięć, czuję się mocno skonfliktowany. Dlatego, że producent promuje to urządzenie jako następcę popularnego modelu Desire osiemset dwadzieścia, udanego zresztą również dopowiem przy okazji. Natomiast w tym telefonie większość cech jest po prostu na bardzo podobnym poziomie, w związku z tym nie jest to jakaś specjalna poprawa. Na przykład mowa tutaj o wyświetlaczu albo o multimediach. Część cech niestety jest pogorszona, jak na przykład procesor, który jest wyraźnie słabszy niż w poprzedniku. A jeśli miałbym coś naprawdę pochwalić, zauważyć, że coś stało się na plus, to wymieniłbym tylko i wyłącznie jakość wykonania, bo plastiki są tutaj rzeczywiście znacznie lepsze. Smartfon kosztuje w chwili obecnej około tysiąca złotych. Ja uważam, że ta cena jest za wysoka, powinna spaść w najbliższym czasie i tak się pewnie będzie działo. Ale odstawiając to wszystko na bok, muszę również zauważyć, że z telefonu tak naprawdę korzystało mi się bardzo wygodnie. Większość cech w telefonie jest na dobrym poziomie i myślę, że jeżeli kupicie Desire osiemset dwadzieścia pięć, to będziecie z tego telefonu przez dłuższy czas zadowoleni. W związku z tym, jeżeli mnie zapytacie, czy polecam, czy nie polecam, odpowiem polecam, ale nie jakoś specjalnie. Jaka jest Wasza ocena Desire osiemset dwadzieścia pięć? Co sądzicie o tym sprzęcie? Czy uważacie, że to jest dobry następca poprzednika, czy raczej jego zamiennik? Bo chyba tak mógłbym go raczej nazwać. Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeśli macie jakieś inne smartfonowe pytania, oczywiście również zapraszam do sekcji pod tym filmem. Jeśli Wam się film podobał, no to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zróbcie to teraz, po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Ja mogę na sam koniec jeszcze tylko wspomnieć, że Desire osiemset dwadzieścia pięć jest dostępny w ofercie sieci Play, w związku z tym można go kupić w obniżonej cenie wraz z abonamentem. Mogę Was zaprosić na stronę play kropka p l. Trzymajcie się do następnego odcinka, cześć!